Robimy sobie unik w prawo. Unik w prawo. I przeciwnik nam jedzie. I teraz co? Musiałby we mnie wejść znowu trzymanie, szarpanie. Po co to? Popatrzcie. Robimy sobie tak zwany zajstw. Dawno ta akcja nie była wykorzystywana wśród naszych zawodników, bo po prostu o tej akcji może zapomniano, a może ta akcja jest za trudna. A wygląda to w ten sposób. Stając w pozycji bokserskiej, lewa noga idzie do prawej nogi, a prawa idzie prawo skosu. I to wygląda w ten sposób. Raz. Wolniutko. Raz, dwa. W pozycji bokserskiej i raz. Raz. Trudna akcja, ale można ją spróbować. Jednym pójdzie to łatwo, drugim to może pójść bardzo trudno, a trzeci może wcale tej akcji nie robić. To tylko dla pokazu, że taka akcja istnieje. Robimy to wolno. Przeciwnik zadaje nam lewy prosty. Robimy lekko unik w prawo, przeciwnik nam jedzie, przejście i znowu możemy prawy, lewy, prawy. Nie wiem, jakie to będą ciosy, to wszystko wyniknie w trakcie walki. A teraz robi to Wiktor i też robimy to wolniutko. Idzie lewy prosty, przejdę, przelatuję, zawodnik się odwraca, bo musi się odwrócić do, do, do swojego przeciwnika i może być zaskoczenie lewy, prawy. Raz, dwa. Albo może być zaskoczenie lewy, prawy na dół. Pach. Też może być. Nie wiem, jak się akcja rozwinie. Zrobimy to teraz dwa razy. Raz lewym, prawym na górę, raz lewym, prawym na dół. Wolniutko. No. Tak, raz, dwa. A teraz zrobimy to tutaj, tu, tu, to było widać. Bardzo wolno, czekaj. Raz, dwa. Jeszcze raz. Unik. Raz, dwa. Tak bym chciał dać lewy, lewy, prawy prosty na dół. I to na tyle.